Stanowczo domagamy się przerwania tej złej prywatyzacji. Obecni właściciele, a więc minister Skarbu Państwa i Polski Holding Farmaceutyczny, nie wywiązali się ze, z, ze zobowiązań wynikających z przepisów, które zostały uchwalone w Ministerstwie Skarbu Państwa. Nasi dotychczasowi właściciele nie wypełnili tych zobowiązań, które sami zapisali w przepisach. Zadbali tylko o to, aby maksymalnie duża kwota pieniędzy wpłynęła do budżetu ze sprzedaży Polfy. Co będzie z firmą za kilka lat? Co będzie z pracownikami? To już Ministerstwa Skarbu Państwa i P H F-u nie interesuje.
Interesuje. Sprzedać dom z lokatorami nie interesuje to rządu. Prywatyzować szkoły nie interesuje to rządu. Prywatyzować szpitale i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli nie postawimy się, to nic z tego nie będzie. Po prostu trzeba swoje wywalczyć. I my tu wszyscy próbujemy to zrobić.